Cześć! Dzisiaj zaproszę Was na nietypowy odcinek, mianowicie tutaj, za tą bramą, spędziłam ostatnio kilkanaście <laughs> dobrych godzin, pracując nad pewnym projektem. A ten projekt to jest audiobook mojej książki Cukrzycowy zawrót głowy. Książka jest jak gdyby takim opowiadaniem, moim doświadczeniem zmagań się z cukrzycą. Ja choruję na cukrzycę typu pierwszego już od 25 lat, także pokazałam ją w oczach dziecka, nastolatka i dorosłego. No i właśnie książka już niebawem w sprzedaży w formie papierowej, elektronicznej, no i właśnie audiobooka. Także dzisiaj pokażę Wam, jak ten audiobook powstał, jakie tam są warunki, czy ciężko jest w ogóle nagrywać takiego audiobooka, jak to się robi, powiem parę wskazówek z mojego doświadczenia. No i przyznam się też do paru wtop, no bo parę było. Także co? Lecimy. Tada! Moje studio. <laughs> No dobra, Ania, co tu za ściema? Gdzie to studio? O, jest studio. Studio jest właśnie tutaj. Proszę, już Wam pokazuję. To jest właśnie moje studio nagrań audiobooka. No okej. Pokażę Wam, jak tutaj to wygląda. Rozmontuję się, rozpakuję i nagrywamy. No i jesteśmy. Jesteśmy w środku, tutaj z perspektywy czytającego. Tak to właśnie wygląda. Tu jest laptop, którym steruję właśnie tutaj myszką. Pojawia się dźwięk. No i tyle. W zasadzie to tyle. Pianki wygłuszające. Jest naprawdę kompletna cisza. Pewnie Wy się zastanawiacie, jak wygląda takie nagrywanie takiego audiobooka, jakie mam rady. Na pewno trzeba sumiennie i systematycznie pracować. Nie zaleca się więcej nagrywać więcej niż półtora godziny dziennie, godzina, półtora, z racji tego, że później dźwięk i melodia głosu już traci swoją jakość. To oczywiście dotyczy osób niewprawionych, takich jak ja. Pewnie doświadczeni audiobookowcy mogą pracować i dużo dłużej. Co do ubioru, to warto zaopatrzyć się w jakiś nieszeleszczący strój. Jak widzicie, jestem ubrana w same tylko polary, bluzy, coś, co po prostu nie wydaje dźwięku.
Wiadomo, przez godzinę, półtora nagrywania nie trzeba w zasadzie jeść. Ja, no chyba że się ma cukrzycę i spada cukier, no to wtedy ratowałam się jakimiś cukrami prostymi w formie dextro. Dodatkowo piłam tylko wodę, wodę ciepłą, przygotowaną, no i tak właśnie nawilżałam gardło. Przeczytanie przeczytaniem, ale dopiero później jest praca nad obróbką dźwięku, nad słuchaniem tego, nad ewentualnymi błędami, nad cięciem. No to jest ponad trzykrotnie więcej czasu niż samo przeczytanie. Ogólnie całość zajęła mi, cały ten projekt zajął mi około 140 godzin, z czego jeszcze wykorzystałam trochę męża i też mi troszeczkę pomógł w przygotowaniu tego dźwięku, tutaj tego studia i tak dalej. No także to troszeczkę trwa. Czekacie na wtopy? Brak doświadczenia. Na żywca jakoś to będzie nie wychodzi. Warto wcześniej troszeczkę poćwiczyć czytanie na głos. Strona techniczna. Źle ustawiłam raz mikrofon, przez co całe nagranie musiałam wyrzucić, 2 godziny w plecy. Nic na siłę. Był taki jeden naprawdę gorszy dzień, gdzie praktycznie myliłam się i zacinałam co jedno zdanie.
Dyskretnie wyciągnęłam z plecaka pena z insuliną, tak żeby nikt z Dyskretnie wyciągnęłam z plecaka pena z insuliną, tak żeby nikt z przechodniów czasem nie zauważył, że się
Nadszarpnięcie strun. Ja doprowadziłam się do jakiejś infekcji, nie wiadomo co to było, być może przeziębienie, być może COVID, nie wiem. W każdym bądź razie audio się czyta naprawdę inaczej, trzeba czytać wyraźniej, dokładniej, także na pewno jest to, tutaj też są ciężkie <laughs> warunki, bo są niecałe 3 stopnie, nie można włączyć ogrzewania samochodowego, bo wiadomo, będzie głośno. Także no, warto nawilżać sobie po prostu gardło, stosując tabletki, witaminkę C i dbać. Warto wyciszyć dźwięki w telefonie. No niestety w pompie się nie da. Ja miałam podczas tego nagrywania wymagane kalibracje sensorów, powiadomienia o niskim. No także tutaj no niestety mu się nie dało tego przeskoczyć. Nagranie takiego audiobooka nie jest wcale prostą sprawą.
Zastanawiałam się, czy nie dać tego do profesjonalnego studia nagrań, aczkolwiek no, koszty są bardzo wysokie, tam to jest około 10 tysięcy złotych, nawet i więcej czasami. Ale ja przede wszystkim chciałam, żeby ta książka moja była autentyczna, żeby była ode mnie. Tam przedstawiłam bardzo dużo emocji, no i <laughs> jakbym tego sama nie przeczytała, Wam o tym nie opowiedziała, no to nie byłoby tej autentyczności. Na tym mi głównie zależało, dlatego zdecydowałam się po prostu zrobić tego audiobooka tutaj, w tym studiu. Cieszę się, że go zrobiłam. Nie wykluczam, że pojawiło się kilka niedociągnięć, aczkolwiek naprawdę dbałam o to, żeby ta jakość dźwięku była dobra, żeby przekaz był dobry, płynny, żebyście Wy, słuchając mojego audiobooka, mogli się odprężyć. A tymczasem nie przeciągam. Zostawiam Wam linki zakupowe do mojego audiobooka w opisie pod filmem. Zaproszę Was też jeszcze na krótki fragmencik czytania audiobooka w tym studiu. <laughs> Do usłyszenia, cześć!
Wstęp. Droga słuchaczko, drogi słuchaczu. Mam na imię Ania i od wielu lat choruję na cukrzycę typu pierwszego. Tak, to jest ta wersja cukrzycy, jak to niektórzy określają, cięższa, na tę chwilę nieuleczalna i na pewno insulinozależna. Moja trzustka nie wytwarza insuliny. Problemy z porannym cukrem nie powstały bez przyczyny. Po niecałych 3 miesiącach od zachorowania dostałam tak zwaną remisję. Moje zapotrzebowanie na insulinę drastycznie spadło. Według zaleceń dr Mróz nadal miałam brać 2 razy dziennie insulinę, ale dawki były przynajmniej o połowę mniejsze, prawie że minimalne. Po cichu miałam nadzieję, że wyzdrowiałam. Lipa! Nic z tych rzeczy. W poradni moja wspaniała doktorka momentalnie sprowadziła mnie jednak na ziemię. Wyjaśniła to dobitnie podczas jednej z wizyt. Kochaniutka, ty się tak nie ciesz, zaczęła. Nie wiadomo, ile ta remisja potrwa. U każdego jest to różnie. Może być, ale nie musi. Niewątpliwie nie potrzebujesz teraz tyle insuliny, ile w momencie zachorowania.